Witamy Was, jesteśmy w centrum Stone Town, zaraz przy porcie. Jesteśmy aktualnie w drodze do supermarketu, żeby zakupić sobie jedzonko potrzebne do tego. Wyobraźcie sobie, że tu Stone Town całym nie da się kupić wody mineralnej poza wodą mineralną.
You are not photo this area.
Okay.
Police station, no?
Okej.
Okej. A może tu będzie piwo?
Co?
Może tu będzie piwo?
Wiezie taczki, kurwa.
No, thank you, thank you.
What the price, my friend?
We go to supermarket.
How much Nungwi?
Supermarket.
Nungwi, how much?
So, Nungwi.
How much Nungwi? Nungwi, yeah.
$30.
Ile?
$30.
30?
Yeah.
Okay.
Okay.
We need supermarket now.
Supermarket is another place.
Okay.
You take 4,000.
No, no, no.
No, thank you.
Okay, if you want to buy walking, this way.
And we can go to
Turn right. It's like 5 minutes.
Okay. Okay.
Oh, this is the roadway. One straight away.
Okay.
Supermarket.
Okay, thank you.
Ale oni też tutaj tak szukają, kurwa, podobno właśnie. Czekałem i czekałem na gabuję, wiesz?
No?
Żeby szukać właśnie. Tak szukałem, jak tam jadzie ktoś na przykład, nie? Wołuję, że jadą. Że jadą, ja bym czopka kupił.
Hello.
Są tu czopki.
Przechodzimy? No powinni mieć jakieś czapki.
No dobre, co?
To jest dobre, no. Ja nagrywam cały czas.
Taki nie chcę, bo powiedział, że
No. Tu mają czapki.
Ty masz nagrane z tego, że...
Zapytaj się chłopa.
Hi. How much for the hat? 15, nie? And you Tanzania? Po tym rynsztoku nie przejść takiego.
Kaj je tyn supermarket?
No to na drugą, daleko droga przejść.
Some people from America come to Zanzibar, and then Later, people from here go to the mainland. Yeah.
It's like twice a day? One time on a day? How many times it? How many times?
For one day, go to the Dar es Salaam, two times to Dar es Salaam.
Dar es Salaam and back?
Dar es Salaam and back, yeah, two times. We have now to go here, and then also around the 12, 12:30.
The night.
Also around 12, not night. Now this one. Around 12:30, people they go to the mainland. And then also around 3, 3:30, people come to Zanzibar.
Okay. Idziemy do Malum. Tam jakaś jaskinia jest, podobno ciężko ją znaleźć. W jaskini jest jakaś woda i oprócz tego to pewnie będzie płatny wstęp. Kurwa, Google Mapy, ciekawe, czy dobrze pokazują. Boże, ale syf. Jak się w nocy odezwały, chłopie, jak przeszły, to my, chłopie, się drzewa chytali i my na drzewa spierdalali. <laughs> No, beka jak chuj, stary, takie głupie dziki, a jak ci człowieka umie nastraszyć. Coś tam jest, no. W tych krzach. A to chyba ptoki tak robią. To za małe jest, żeby... Nie, no tam się już las kończy, wygląda na to, albo te chaszcze się niższe robią. No, a schodzimy też w dół, to może być złudne wrażenie. Skarczownisko jakieś?
A nie, to są takie jaszczurki pierdolne. Takie.
Kaj?
Tam.
Zrób zdjęcie, bo ja nie widzę.
No nie, bo za krzakami jest.
Aha.
Ale tako dupno.
Co ty dupisz? To może ujebać taką jaszczurka. Jak są takie dupne jaszczurki, to ja się boję. Myślę, co tu jeszcze takiego wielkiego jest.
A nie jest jaskinia.
Nie, bo ogólnie była sytuacja taka, że spotkali my Murzyna i powiedział, że 20 dolarów za wstęp jest, nie? Wyobraźcie sobie. A my tutaj doszliśmy za friko. Woda jest elegancko, ale mama godała, nie wskakuj do słodkiej wody.
Fajne miejsce.
No.
Kurde, elegancko. Ale chyba posłuchą mamy i nie będę do słodkiej wody wskakiwać.
To wiesz, pierdola, nie? Ja tam.
Chyba że jest słono. Ale kurwa, zaś ją wziąć i wsadzić do ust z palca. <laughs> Też głupie. Dobrze, żeby się zabić. Te palmy kokosowe pochylają się w tą stronę na tej tu, o. Na tej tu pięknie widać, jak się pochyla w ta strona ze względu na to, że jak kokosy spadają, spadają prosto do morza i potem odpływ zabiera je w pizdu na inne wyspy i w ten sposób kolonizuje się Marsa i inne wyspy na Oceanie Indyjskim.
A tu leży.